Zakładam, że już wszyscy sobie umieją włączyć spacera i poradzić sobie z jego znikającym oknem. Dzisiaj zrobimy bramy i waypointy, czyli punkty, po których poruszają się N P C. No więc zacznie, zacznijmy od bram. Zrobimy tutaj bramę w tym budynku magów. Najpierw trzeba sobie zna-, znaleźć jakieś kraty. Można też poszukać w obudealerze. Ja się w obudealerze nie orientuję, ja wolę poszukać w świecie, więc wam tylko pokazałem go w pierwszej części. Kopiujemy. I teraz tak, kraty wstawiamy jako mm, tigery. Mówi, mówiry znaczy się, dokładnie. Ro-, otwieramy Tiger Bus, Z-Tiger, tutaj mamy Mover. Klikamy prawym, go wkle-, wklejamy. Nazwę musimy podać, y, po to, żeby coś, co będzie uruchamiało naszą kratę, wiedziało, którą kratę uruchomić. Po prostu rozpoznaje według nazwy, którą kratę uruchomić i tak dalej. Więc wpisujemy jakąś nazwę. No, widzimy, OK. Dobra. Wizual. Wpisujemy naszego trzy D S a, go ustawiamy. Tak samo jak w oba. Klikamy M i go po prostu przesuwamy. E, jedną ważną rzecz, którą należy powiedzieć, to to, że kraty nie będą działać, jeżeli napotkają na swojej drodze, e, na swojej drodze drugi obiekt, który będzie miał z-, zaznaczone te, te dwie rzeczy na, na true, że postać nie będzie mogła przez niego przenikać. Wtedy kraty nie będą się ruszały. Dlatego też trzeba sprawdzić, czy tutaj nie ma na ścianach, w ścianach żadnych tych zagłębionych za bardzo. Lepiej trochę odsunąć te kraty jeszcze od tej ściany, żeby na pewno nie było kolizji między dwoma przedmiotami, czyli kratą i tym wobem, które będą miały dwa na true, ponieważ przez kratę też nie możemy przechodzić. <clears throat> Więc dobrze. Teraz musimy wstawić coś, co, dzięki czemu będzie się otwierać ta krata. Można by było wstawić kołowrót, ale my się posłużymy ławką, żeby było ciekawie. A więc bierzemy tutaj ławkę, kopiujemy tym razem nie jego, jak widzimy, model trzy D, tylko ma rozszerzenie A S C. Są to po prostu animacje, Ponieważ ławka sama w sobie nie jest żadnym modelem, tylko animacją, żeby było wiadomo, gdzie dana postać może usiąść i tak dalej. Dobra. Ławkę wstawiamy jako C V O B i C mob i mob intern. Moby to właśnie takie obiekty, które reagują, które właśnie reagują <clears throat> na postać, jak znaczy mają te swoje właśnie animacje, na przykład kołowroty, te bryły rudy w kopalni, czyli to, co kopiemy. Oj, nie ten przycisk. Dobra, już obrócę sobie. Dobra, chciałem to tak obrócić, dobra. Teraz sobie dajemy tą, tą ławkę tutaj, przykładowo. No i dobra, ławkę już mamy. A więc co jeszcze? Czy ta ławka już nam działa? Tak, oprócz trzeba oczywiście zaznaczyć to, żebyśmy nie przenikali przez nią, żebyśmy mogli na ławkę wskoczyć. I co tutaj jeszcze można dać? Mhm. Możemy przypisa-, przypisywać własność. W owner wpisujemy instancję N P C, czyli jeżeli usiądziemy, a N P C, N P C o danej instancji będzie w pobliżu, to nas najprawdopodobniej zaatakuje. Nigdy tego nie sprawdzałem. Sp-, sprawdzane to było na mieczach. W mieczu po prostu wpisujemy, wpisywaliśmy owner równa się i wpisywaliśmy instancję N P C i N P C się na nas rzucał. Właśnie tak jest zrobiony łuk Diego albo różne inne rzeczy. Jak się by, jak graliście na kodach, to pewnie wiecie, że Diego nas atakuje, jeśli mamy jego łuk. Dobra. Zajmijmy się tymi czterema, właściwie tymi trzema funkcjami. OnState funct. Jest to f-, funkcja uruchamiana przy siadaniu na ławce. Jest to wykorzystane na przykład w spaniu, w monologu spania. Jak kładziemy się na łóżko, to w OnState funkcji jest wpisana funkcja odpowiadająca za wyświetlenie monologu, czyli właśnie tego dia-, dialogu, w którym wybieramy, do której godziny mamy spać. Tutaj jakbyśmy się bawili skryptami, to wpisujemy nazwę funkcji. Funkcja, fu-, funk-, nasza funkcja w skryptach musi mieć, y, do, dopisek S jeden, a tutaj w state funkcji wpisujemy bez tego S jeden. Dobra, use item, czyli używa, używany item. Wykorzystuje się to na przykład, nie wiem, w garkach, czy tam w tych deskach.
co tam naparzają tymi młotkami przy, przy domkach, żeby coś tam naprawić. Czyli tutaj by był wpisany, wpisana na przykład instancja młotka. Wtedy jakbyśmy na przykład zrobili deskę taką do przybijania i nie, wpisali, nie wpisalibyśmy instancji młotka, to wszystko by działało, oprócz tego, że walilibyśmy tak naprawdę powietrzem, bo nic byśmy nie mieli w ręce. Dobra, teraz trigger target, najważniejsze, czyli uruchamiany trigger podczas wykony-, wykonywania czegoś na tym mobie, czyli akurat na ławce to będzie siadanie. Na, w, krata jest naszym właśnie triggerem, czyli kopiujemy właśnie te V O B name i dajemy. Wpisujemy, dajemy. Znaczy nie jako nazwa, przepraszam, jako trigger target. A, oznaczamy, klikamy. O, i teraz powinniśmy mieć bramę połączone taką niebieską kreską. Jak widzimy, jest, a więc wszystko dobrze. Możemy jeszcze sprawdzić, czy wszystko działa jak należy. Klikamy tutaj w trigger, send. No jak widzimy, coś nie działa. Właśnie sobie przypomniałem, że zapomnieliśmy klatek zrobić, ponieważ brama musi mieć kratki, klatki. A więc tak, pierwsza kla-, klatka to będzie brama zamknięta. Klikamy i dajemy tutaj New Key. Teraz klikamy M, przemieszczamy w oba. I tak, żeby nie wystawał. Odklikujemy M i klikamy znowu New Key. Jak wi-, jak widzimy, teraz mamy klatka zero to jest zamknięta, klatka jeden jest otwarta. Dobra, zostawiamy to zamknięte. Już wiemy, jak robić klatki. Teraz ławka. I teraz przesyłamy. Jak widzimy, teraz bezproblemowo krata działa. Jakby właśnie w grze nie działa, to znaczy, że jest kolizja z jakimś innym przedmiotem. Musimy poszukać woba. Dobra. Ławka nie jest jakimś tam ekscytującą rzeczą, na której możemy siadać. My zrobimy beczki. Jak siadać na beczkach? No właśnie. Robimy zwykłego woba, czyli takie jak tu jest. Kopiujemy tego trzy D S a. Ja tam nie znam trzy D S ów na pamięć. Wątpię, żeby ktoś znał.
I wstawiamy tutaj już normalnego, normalnego woba. Ale klikamy na naszą ławkę i z klikniętą ławką, z klikniętą ławką dajemy tutaj na create, zaznaczamy i z klikniętą ławką dajemy o insert C V O B. Visual wpisujemy nasze beczki, dajemy ample. Dobra. Teraz klikamy w okno spacera, przemieszczamy sobie te beczki tak, żeby można było na nich usiąść rzeczywiście. A ja myślę, że tak będzie dobrze. Teraz tak, dlaczego z zaznaczoną ławką mieliśmy to wlepić? Dlatego, bo o, teraz w naszym spisie, w świecie, tutaj mamy beczki i tutaj mamy ławkę, czyli można powiedzieć, że beczki są obiektem ławki, a nie świata. To nam będzie potrzebne do, do tego, żebyśmy mogli zaznaczyć ławkę, która będzie niewidzialna. Ponieważ tak to widać, że to okropnie wygląda. Te beczki jeszcze bym posunął. O. Dobra. Teraz zaznaczamy ławkę i w Show Visual <clears throat> odznaczamy na False. Dajemy Apply. Jak widzimy, ławka zniknęła, ale tak naprawdę tam jest. Dlatego będziemy siadać naprawdę na niewidocznej ławce, ale graczowi będzie się zdawało, że siada na beczkach. Czyli jeżeli gracz usiądzie na tych beczkach, brama do klasztoru się otworzy. Mam nadzieję, że Wam się spodobał tutaj. Tutaj. Teraz jeszcze waypointy. Wstawimy waypointy do naszego domku, ponieważ przez nasz domek przechodzą waypointy. Jak widzimy, o tutaj zaznaczamy. Przez nasz domek przechodzą waypointy i to tak nie może być, ponieważ N P C, chcąc ominąć tą przeszkodę, będzie przeskakiwał przez nasz domek. Więc klikamy. Więc klikamy. Czasem trudno zaznaczyć naszego waypointa. W tym celu klikamy F trzy i dostajemy taki celownik. Jak widać, zaznaczyliśmy tego woba, tego woba odklikujemy.
F trzy. I teraz sobie przesuniemy tego woba tutaj. Jak widzimy, jeszcze ten... O, i tutaj będziemy mogli postawić tego N P C na rogu, znaczy na wejściu do tego budynku. Jak widzimy, jeszcze tutaj ten narożnik, trzeba coś z tym zrobić. Zrobimy nowego mm, woba, znaczy waypointa. Czyli tak, żebyśmy wiedzieli, żebyśmy mogli sobie sami sprawdzić, jak coś jest zrobione, to klikamy na waypointa jeszcze raz. Jak widzimy, mamy obiekt, C V O B i waypoint, czyli w drzewku musimy szukać w C V O B, jak macie na szaro, dajcie activate, czyli w drzewku musimy szukać w C V O B i tutaj na tej liście powinien być waypoint. O, jak widzimy, jest. Czyli klikamy na waypoint, prawym, insert, insert waypoint. Dobra, wpisuję, wpisujemy jakąś tam nazwę. Jeżeli okno Wam nie będzie chciało zniknąć, to znaczy, że nazwa już występuje w świecie, a nie może być dwóch waypointów o tej samej nazwie. Dobra, damy go sobie tutaj. Teraz jak łączyć waypointy? Bardzo prosto. Jeden klikamy z shiftem, jak widzimy miga, a drugi, a drugi zaznaczamy normalnie. Jak widzimy, jeden jest zaznaczony normalnie, drugi miga i klikamy tutaj. Mamy już połączone waypointy, jak widzimy, kreska się zrobiła. Teraz jeszcze z tym drugim waypointem F trzy do celownika i jeszcze raz klikamy. Dobra. Jak widzimy, mamy już połączone to w inny sposób. Czyli wypadałoby jeszcze zapomnieć o tamtym połączeniu. Czyli F trzy, jeden z shiftem, F trzy odznaczamy, jeden z shiftem, teraz drugi bez shifta. Strasznie trudno zaznaczyć te waypointy, dlatego lepiej używać celownika. Jak widzimy, to samo, tylko po prostu odznaczamy. Jak widzimy, ominęliśmy domek, wszystko jest dobrze, czyli zapisujemy. Przypominam, compiled, żebyśmy nie mieli problemu potem z zamarzniętą wodą. Nie zamie-, nie zamieniamy, tylko zapisujemy pod inną nazwą, też to przypominam.
No i już nam zapisuje. Teraz nie klikamy, czekamy cierpliwie, aż nam zapisze. No i to chyba tyle w tym poradniku. Dziękuję za uwagę.